Nie, bo to jest tutaj jego, dobra. A, już sądziłem, że tutaj coś jeszcze jest. No dobra. Byłem w błędzie. Byłem w błędzie. Ale nic więcej nie ma, dobra. Trzymaj się tam. Nic nie ma. <laughs> O mój Boże święty, co to było, nie? <laughs> Okej. Okej. Dobra, tu są jeszcze zapieczętowane, więc to się nie dostaniemy. Na bank się nie dostaniemy, to jest... Sery, dużo serów mamy. Śpiżarnia nasza tutaj. Fita jest. Dobra, patrzmy na mapie. Tego tutaj nie ma. Świat. Jest tak, jak wytresować gryfa? O ja. Dobrze. Chodzimy tutaj. Teraz tak. Jest, poprosimy tak.
We need that report Irulan was asking about.
Don't be shy. Take a gander. Good luck.
No.
Keep your head.
Good luck and have fun. Dobra, idziemy tutaj, coś mieliśmy. Tutaj. Bo to mamy Don, to mamy Don. Zostaje tutaj ta kwestia. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
Nice. Na wycieczkę, żeby mógł sobie rozpracować skrzydła. Lecimy. To mówią, lecimy.
Let's get going. I've been thinking. Lancet and Remy used special food to train the griffins. Said it was the fastest way to start a bond.
Right, the, what'd you call it? Turlum?
That's it. And gingerwort truffles were the griffins' favorite treats. They grow around ruins. We're going to teach Asan how to find some.
Okej. Czasem dajesz, dajesz. Znajdź te trufle. Niuchaj te trufle. Niuchaj, niuchaj trufle.
How did you end up with the Grey Wardens?
Grew up in a Dalish clan. I'd hear all these stories about things that happened thousands of years ago.
The Dalish do love their history.
Except I wanted to make history. Didn't fit in. Got bored, so I went looking for adventure.
How'd that go over with your clan?
Poorly. They felt like I rejected them.
Did you?
Yeah, I suppose. Clan life wasn't for me. I had to get away.
So then what happened? You're out in the world looking for adventure.
Got my ass kicked. Went broke. I couldn't go crawling back to my clan of failure. Doubt they'd take me back. It forced me to figure out what I was good at. Always had a knack for hunting.
I plus stówka, nice. Drapka, skrócik, nice. To była skrzynka gdzieś jeszcze, nie? No właśnie. Nice, nice. To jest git.
Statki. Siema, siema, Littlefoot. Mam gryfa. Mam słodkiego, cute gryfa. Okej, dobra, tu jest... Głęboko. Nie da się. Herb dębicy też mam? No, widzisz? Tak, wiem. Gryf. Gryf, gryf, panie. Kojarzę. Skoro ja mogę to zrobić tym sztyletem, to po cholerę mi Harding, kurde, nie? I cała reszta innych rzeczy, ten. O ludku, którzy mają te umiejki. Skoro... Kompletnie tego nie rozumiem. Ukończyłeś The Quarry? Jak tam? Jak zakończenie? W pierwszym razie. A nie jak wrażenia? Spoczko. Podobało ci się zakończenie? Ilu przeżyło? Przyznaj się. Z tych młodziaków to tylko Emma i Nick zginęli. Tak, bo oni są takimi głównymi, nie? Nick został zamieniony w wilkołaka, no. Wielkokłaka, tak? Zabiłem, nie wiedziałem, że on może wrócić do normalnych. No, powiem ci szczerze, że ja też generalnie nie wiedziałem, że istnieje taka możliwość, nie?
What are you doing? That's not a truffle. That's a nug. You'll get fleas.
At least he's having fun.
Truth is, purrs when you scratch him. Maybe we can speed things up by helping him. Let's search the bushes. Look around for truffles.
Ow, that was a thorn.
Keep looking.
Jest krzaczek.
Nug droppings, yuck.
The nugs pretty much own Arlathan Forest.
Nope. Oh, this is harder than it looks.
It's fleas, isn't it? What'd I tell you?
Actually, I think it's a truffle.
Huh.
Maybe the nugs like truffles. Could Asan know that if you follow them, you might find truffles?
Are you really that smart, boy?
<laughs> I ten Max też zginął, ale to drugoplanowa postać była. Ten, co na początku gry prowadzi auto, ale jego śmierć była dziwna. No, wszystko jest, panie, dziwne. Jest, jest.
Seems pretty clever to me.
If only you'd be clever enough to listen.
Well, you're still getting to know each other. Remember, Turlum.
<sighs>
<laughs>
Remy was probably right. Remember how she said he needed a lighter touch?
If I go soft on him, the world will chew him up.
Let's give you both a chance and see if he can find any more of these.
How?
No bo tam jest tylko jeden wybór.
Find some nugs, see what happens.
Albo przepłynąć jezioro, albo zostać na wyspie. Dałem, żeby przepłynął i od razu dead bez możliwości obrony.
So how did you go from hunter to slayer of monsters?
Takie mech.
Uncle Eldrin. An old elf I knew growing up. When I was a kid, I'd hunt just about anything.
Panie, pamiętaj o tym, że decyzje wcześniej podjęte mają wpływ na dalsze losy.
Rabbits, deer, fox. Eldrin gave that purpose. Taught me the way of three trees.
Więc wiesz.
The way of the arrow, way of the bow, way of the wood.
That sounds noble.
Eldrin taught me to hunt the unnatural so the natural can thrive. Be a force for good. Besides, it was either that or starve. Monsters paid good coin.
But why become a Grey Warden?
Ja my tylko szkoda.
If you were making money on your own?
I didn't leave my clan to get rich. Had to prove it was all worth something. I needed a cause.
A Emily nie ocaliłeś, nie?
There must be easier causes than fighting Darkspawn all your life.
Świnio.
Darkness is a sparring partner. The greater the shadow you confront, the stronger you are for winning.
Till you meet one you can't beat.
Haven't yet.
Haven't yet. Dobrze, zobaczmy, co tu mamy. A Emily nawet nie raczyła się ocalić. Chamie jeden. Zabarykadowane jest. Okej. Są kraty. No. Co to w ogóle jest? Jeleń. Fajnie, bo każdy ma swój charakter. Tak, osobowość. No to tak samo jak w Until Dawn, nie? Until Dawn tak samo przecież, nie? Abigail mi najbardziej zależało, żeby przeżyła ta ruda, pamiętasz? Chyba już nie. Chyba tej rudy nie kojarzę zbytnio. To było tak dawno temu. Kto by to pamiętał? Dobra, jak tutaj to na mapie wygląda? No właśnie, tutaj już nie mogliśmy przejść, więc no. Nie wiem, co się stało, jakbym na końcu gry miał zrobić tego policjanta zamiast chłopaka. Tam nie wiem, panie, nie wiem, nie wiem. Recydywa byś był. Typowa recydywa. Aktywuj. No i tu tak czy siak nie przejdziemy jeszcze, nie? Obecnie niedostępne, więc no. Tylko ten policjant Travis przeżył. No, ja nie wiem, czy tak do końca nawiedzona rodzinka, więc wiesz. Tam jest trochę tajemnic wokół tej rodziny. To ci mogę powiedzieć.
Uda nam się przeskoczyć, kurde? Nie. Plum. Nie da się.
There.
Trufle!
I think Assan's got something. Why don't you take a look?
Trufle!
I'll be damned. Follow the nugs.
Like I said, he's a clever one.
Might make a tracker out of you yet. Hungry? <sighs> What? It's gingerwort. Eat it.
Remember, light touch.
I mean, it's dessert fit for a prince. See?
<laughs> Zachowuj się, Asanie, no właśnie. No, panie, uwierz mi, dużo nie wiesz. Dużo, dużo nie wiesz. A czy tam można było, jeśli czytałeś dokładnie te wszystkie jakieś notatki, te liściki i tak dalej, mogłeś wywnioskować z tego, że coś jest więcej. Coś jest więcej.
<laughs> He'll be fine. He just has a strong spirit. Let him grow into it.
Might not have time for that. With Lancet and Remy gone, if something happens to me, he'll have to stand on his own.
So, don't let anything happen to you.
I'm a Grey Warden. Deaths around every corner. Not that I don't enjoy punching it squarely in the face.
Nie wiem, czy pamiętam, o co chodziło? Wiesz co, aż tak mocno już nie, natomiast tam są konkretne powody w The Quarry, dlaczego działo się to, co się działo, nie? I ta rodzina generalnie chyba robiła wszystko, żeby się klątwa nie rozpowszechniała, dlatego tam ten, nie wiem, czy to policjant, czy tam brat tego policjanta, on był tam w tych kajdanach i tak dalej, nie? I oni generalnie polowali na tego jednego wilkołaka, nie? Natomiast to, że nasza grupa ludzi się nie nawinęła, to był niefortunny zbieg okoliczności, szczerze powiedziawszy, więc pytanie, co by było, jakbyśmy w ogóle ich nie atakowali w żaden sposób?
Czy by było dobrze, czy by źle, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. No, ale miałoby to jakiś wtedy może głębszy sens, nie? Jakby takiego rodzaju wydarzenia się zadziały, nie? Ale trzeba by było właśnie ograć, nie? No dobra, ludziska, zdecydowałem, że lecimy z romansidłem z Darwinem, więc lecimy, nieprawdaż? Pewność siebie jest seksowna.
I like that confidence.
That's how you win.
It's not all about winning. Sometimes I enjoy the pursuit, too.
Ah, the thrill of the chase. Okay, boy, that's enough for one day.
Oh, but he's having fun.
He overeats, and you'll find out how fun griffin puke is.
Asan, you heard him. Let's go.
<laughs> Żygi Gryfona? <laughs> Oni byli strasznie agresywni co do nas, że to już z drugiej strony trzeba było pójść w ciemno. Dobrze można by było zaufać tej wiedźmie. Tak, oczywiście. Więc wiesz, to jest kolejny aspekt tej gry. Bo mogłeś zaufać wiedźmie. Więc wiesz. Darwin wreszcie znalazł coś, co smakuje Asanowi. Zingberowe trufle. Podczas poszukiwań nieuchwytnego przysmaku Darwin zyskał nowe pojęcie o inteligencji Asana. A strażnik i Gryfon zbliżyli się do siebie podczas wycieczki do lasu. Pięknie. Jak to tu mamy? Właśnie, tu jest jeszcze coś. Co by było warte przebadania? Przebadania. Nie. To z drugiej strony pewnie. Z drugiej strony pewnie tam też nie wejdziemy, nie? O, chyba, że wejdziemy. Nie. O! Jaki fart.
Dobra, dobra, nie, nie, tędy nie, no tędy nie wejdziemy, na bank nie wejdziemy tędy. Tam jest coś jeszcze. Kurde. O. O, to tak. Bo ona przed ostatnim rozdziałem nas poprosiła, żebyśmy poszli jej sen, mówiła, że pomagała nam przez całą grę i żeby jej teraz pomóc na końcu. No jest, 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 także uwierz mi, tam dużo się dzieje, dużo, dużo. I można na wiele sposobów ograć tę grę. Różne zakończenia, więc to tak fajnie właśnie wygląda. To jest zupełnie z innej strony jeszcze. A, bo to było z tej strony jeszcze ewentualnie. O. No, wiadomo, tego typu gry zazwyczaj przechodziłem właśnie dwa razy, nie? Trzy razy nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby trzy razy przejść. No ale kto wie, może kiedyś. <laughs> Może kiedyś jeszcze się pyknie, ale na chwilę obecną to nie. Dobra, jeszcze nie minęło. Jeszcze nie przeminęło z wiatrem. Ła.
Nara. Uff.
Still alive? Still alive.
Jest, żyjemy, żyjemy. Napisałeś do jednej serialki, w co to gra, ale tylko początki widziałem. Z 3 dni temu się to mówiła, że nie przeżyłem. <laughs> No, tak czasami bywa. No mówię, w Until Dawn, jak grałem nie w remake, tylko tego oryginalnego, to tylko jeden mi przeżyła sam. Więc no, można? Można. <laughs> O co chodzi, nie? A tu nie wejdziemy.
Harding, is it true you can control rocks now?
Control? That's funny. I'm still trying not to drop things on my own feet. And I still don't know why this happened.
Best not to question it yet.
Is it though? A gift?
Uff.
Harding, is it true you can control rocks now?
Control? That's funny.
Kamyczki, kamyczki.
I'm still trying not to drop things on my own feet.
Dobra, czy to jest...
And I still don't know why this happened.
To jest ten skrót.
Best not to question it yet.
Is it though? A gift?
Jezus Maria, jakie to metalowe. Aha, bo tam był metalowy.
You saved someone's life.
No dobrze. No dobrze, dobrze. Ale. Ja będę mykał. Ja będę mykał. Na dzisiaj to tyle by było.